September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat.
Cześć! Dzisiaj w Audi A4 B8 chciałbym Wam pokazać, jak dołożyć dodatkowy plus do alternatora. Przewodzik sobie zamówiłem na Allegro. 2,30, 1,30 m długi. I tutaj od alternatora, tutaj wystającą tą śrubę, co widzimy, musimy się wpiąć tutaj. Po ściągnięciu podszybia tu mamy klemę plusową. No i wepnę się tutaj w te wolne miejsce. Do grodzi tutaj przydostać chciałem się przez miejsce, gdzie wchodzi rura klimatyzacji. I tutaj od góry szczypcami będę wyciągał przewodzik. Dodam jeszcze, że przy okazji można sobie tutaj wyczyścić to wszystko z liści. Ja to wezmę odkurzaczem, wyczyszczę. I tak zauważyłem, że tutaj filtr powietrza jest. Znaczy go nie ma. I mnie to troszeczkę niepokoi, więc poszukam sobie gdzieś na internecie i zamówię i z tego też nagram filmik, jak dołożyć właśnie tutaj ten filtr powietrza. No i tak, stwierdziłem, że nie będę się pierdzielił. Wziąłem tutaj, odkręciłem tą śrubę, swój poddałem, tu ładnie go wsadziłem. Tutaj musiałem tą nakrętkę wykręcić, sobie przekręciłem ją tu, zostawiłem po prostu, gdyby kiedyś może była potrzebna. No i tu przeszedłem przez tą grodź tutaj, tutaj przewodzik wychodzi. A tutaj cyk i do alternatora. Zaraz zobaczymy, jakie będzie ładowanie. Tutaj jeszcze zabezpieczę sobie go peszem. Tutaj sobie luźno. Gdzieś trytytką go przyłapię, może tutaj jedną i by wystarczająco. A dlaczego w ogóle się biorę za to? Na testerze diagnostycznym podczas uruchomionego silnika napięcie pokazywało mi 13,3. Jest za mało. Dlatego postanowiłem, że dołożę tutaj dodatkowy plus do alternatora. Zaraz zobaczymy, jakie będzie napięcie. No i moi mili, jestem już po pomiarach. Napięcie na akumulatorze 14,4 V, czyli tak jakby być powinno. Dodam, że wcześniej wynosiło ono 13,3, co było stanowczo za mało. Akumulator nie był doładowywany. System start-stop nie uruchamiał się w tym momencie. Może to i dobrze, wtedy Wiemy, jak nikt nie cierpi tego systemu, no ale moim zdaniem akumulator powinien być prawidłowo ładowany. Dziękuję, pozdrawiam i do następnego. Trzymajcie się, hej!